Dlaczego picie samej wody to za mało? Woda to podstawa życia, to wiemy wszyscy. Ale czy rzeczywiście wystarczy, aby w pełni nawodnić Twoje ciało? Nie zawsze. Dlaczego? Już tłumaczę. Bez minerałów i odpowiednich dodatków Twoje ciało nie potrafi w pełni wykorzystać wody, zwłaszcza po dużym wysiłku lub wysokich temperaturach. Dlatego mam dla Ciebie 5 trików na lepsze nawodnienie. Pierwszy trik? Sól kamienna kłodawska. Dlaczego ta? Ponieważ jest naturalna, nierafinowana i bogata w elektrolity takie jak magnez, potas, sód. Wystarczy tylko szczypta tej soli do wody i masz naturalny izotonik. Drugi trik? Sok z cytryny lub limonki. Nie tylko nadaje smaku wodzie, ale też oczyszcza i alkalizuje organizm. Kolejny trik to sok z aloesu. Aloes to prawdziwy skarb dla Twojego ciała. Wspiera nawadnianie, wspomaga regenerację skóry i działa przeciwzapalnie. Dodaj łyżkę soku do szklanki wody. A teraz coś z tropików. Woda kokosowa. Zawiera elektrolity, aminokwasy, witaminy i mnóstwo mikroskładników, które wspierają Twój organizm. I na koniec owoce i zioła. Truskawki, mięta, ogórek. Taka woda nie tylko wspaniale smakuje, ale też dostarcza witaminy i minerały. Nawadnianie to nie ilość, ale również jakość. Dodaj te składniki i poczuj różnicę. A jeżeli Ci się podobało, to obserwuj mnie po więcej.